Księga Wyjścia, rozdział 6. Pan odpowiedział Mojżeszowi: zaraz zobaczysz, co uczynię z faraonem. Moja moc sprawi, że was wypuści, a nawet wypędzi ze swojego kraju. Bóg przemówił do Mojżesza: Ja jestem Panem. Ja ukazałem się Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, ale mojego imienia, Pan, nie dałem im poznać. Zawarłem też z nimi przymierze, obiecując im ziemię Kanaan, kraj, w którym zamieszkiwali podczas swoich wędrówek. Usłyszałem również lament Izraelitów zmuszanych do pracy przez Egipcjan i wspomniałem na moje przymierze. Dlatego ogłoś Izraelitom: ja jestem Panem. Uwolnię was od jarzma egipskiego i wybawię was z niewoli. Wyzwolę was wzniesionym ramieniem, nie szczędząc surowych wyroków. Uczynię was moim ludem i stanę się dla was Bogiem. Wówczas utwierdzicie się w przekonaniu, że to właśnie ja, Pan, jestem waszym Bogiem, tym, który wyprowadza was z niewoli egipskiej. Następnie wprowadzę was do ziemi, którą przysięgłem dać Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Ja, Pan, dam wam ją na własność. Mojżesz przekazał te słowa Izraelitom, lecz nie usłuchali go z powodu zniecierpliwienia i utrudzenia. Pan powiedział do Mojżesza: idź, przemów do faraona, króla Egiptu, żeby wypuścił Izraelitów ze swojego kraju. Mojżesz odparł Panu: skoro Izraelici mnie nie usłuchali, to faraon mnie posłucha? Nie mam przecież wprawy w mówieniu. Wtedy Pan przemówił do Mojżesza i Aarona i wydał im polecenia dotyczące Izraelitów i faraona, króla Egiptu, aby ten pozwolił wyjść Izraelitom z ziemi egipskiej. Oto naczelnicy poszczególnych rodów. Synowie Rubena, pierworodnego Izraela, Henoch, Pallu, Hezron i Karmi. To są rodziny Rubena. Synowie Symeona, Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Sochar i Szaul, syn Kananejki. To są rodziny Symeona. Oto imiona synów Lewiego według ich pokoleń: Gerszon, Kehat i Merari. Lewi żył 137 lat. Synowie Gerszona, Libni i Shimi. Synowie Kehata, Amram, Ischar, Hebron i Uzjel. Kehat żył 133 lata. Synowie Merariego, Machli i Mushi. To są rodziny Lewiego według ich pokoleń.
Amram ożenił się ze swoją ciotką Jokebed, a ona urodziła mu Aarona i Mojżesza. Amram żył 137 lat. Synowie Ischara: Korach, Nefek i Zikri. Synowie Uzjela: Miszael, Elsafan i Sitri. Aaron ożenił się z Elżbietą, córką Aminadaba, a siostrą Nachszona. Ona urodziła mu Nadaba, Abihu, Eleazara i Itamara. Synowie Koracha: Assir, Elkana i Abiasaf. To są rodziny Korachitów. Eleazar, syn Aarona, ożenił się z jedną z córek Putiela. Ona urodziła mu Pinchasa. To są naczelnicy domów Lewiego według ich rodzin. Stąd wywodzą się Aaron i Mojżesz, do których Pan powiedział: wyprowadźcie Izraelitów z Egiptu w szyku bojowym. Właśnie Mojżesz i Aaron przekonywali faraona, króla Egiptu, by pozwolił Izraelitom opuścić Egipt. Pan rozmawiał z Mojżeszem w ziemi egipskiej i powiedział do niego: ja jestem Panem, przekaż faraonowi, królowi Egiptu, to wszystko, co ci powiem. Mojżesz odparł Panu: jestem przecież niewprawny w mowie, jakże więc faraon miałby mnie słuchać? Moi drodzy, taki trochę trudny i dziwny rozdział. Są w nim dwie rzeczy. Po pierwsze, to jest taki dowód, kochani, że Biblia bardzo często, szczególnie te stare księgi, składa się jakby z wielu różnych źródeł tak zwanych. Bardzo często jest tak, że jakby w jedną księgę poskładano potem kilka historii przekazywanych sobie najpierw ustnie, a potem zapisanych. Dlatego bardzo często powtarzają się różne rzeczy. Tutaj też tak jest, że już mamy informacje, które już doskonale znamy, ale one jakby wracają, bo po prostu były dopisane w innej wersji. Tak to kiedyś łączono, taki był sposób tworzenia ksiąg. Mamy też ten taki dosyć długi ustęp, gdzie mamy to pochodzenie Aarona i Mojżesza. To było takie jakby uprawomocnienie, skąd oni się wzięli. Natomiast, mimo że to jest może uciążliwe, ja przyznam szczerze, no nie jestem wielkim fanem czytania takich rozdziałów, w sensie one są takie męczące, to wbrew pozorom one pokazują coś bardzo pięknego, bo zobaczcie, to już nie wiem, który czwarty, czy piąty, czy może i szósty raz pojawia się ten argument Mojżesza, że on jest niewprawny w mowie i dlaczego Pan Bóg go tam wysyła, on nie bardzo umie, nie? I pewnie gdyby to był jeden autor, to może by się to pojawiło góra, nie wiem, dwa razy, że Mojżesz, nie wiem, przy pierwszej rozmowie i potem po rozmowie z Faraonem jeszcze mógłby jakby na to narzekać. A w związku z tym, że mamy te kilka źródeł, no to to się w kółko powtarza, nie? Ale to jest, myślę, w ogóle taki bardzo piękny sygnał. Zobaczcie, my Panu Bogu też bardzo często w kółko powtarzamy różne rzeczy, gdzie mówimy Mu, że potrzebujemy pomocy, gdzie Pan Bóg mówi, ale poradzisz sobie, gdzie Pan Bóg mówi, ale ja jestem z tobą, a my oczywiście jak ta Kataryna, że ciągle za mało, ciągle źle, ciągle się czujemy niepewnie, ciągle coś nie tak i tak dalej. Ja myślę, że w ogóle to jest chyba jeden z powodów, dla których Duch Święty, że tak powiem, zostawił te księgi w takim kształcie, że one bardzo pięknie pokazują takie nasze męczenie Pana Boga i też to, że On się nie męczy tym naszym męczeniem. Nie tak, że Pan Bóg ma w pewnym momencie dość i mówi już przestańcie po prostu mnie cały czas prosić, nie? Tylko zobaczcie, Pan Bóg mu ciągle powtarza, jestem z tobą, ja jestem Panem, ja przeprowadzę swój plan, ale Panie Boże, ja nie umiem mówić. Jestem z tobą, jestem Panem, ja przeprowadzę swój plan i tak dalej. Jeżeli masz takie miejsca, gdzie ciągle tak narzekasz, ciągle ci właśnie mało, to usłysz dzisiaj to cierpliwe w kółko powtarzane Pana Boga. Ja jestem Panem, czyli ja rządzę wszystkim, nawet z twoją słabością, ja sobie poradzę.